Witajcie kochani, z tej strony wróżbita Kris. Zrobimy sobie szybciutkie czytanie na najbliższy tydzień. Na najbliższy tydzień, albo nie, słuchajcie. Albo nie, wyjmiemy sobie kartę dnia. Karta dnia jest już gruba po północy. O, słuchajcie, jest już druga w nocy. Jak się rozczytałem w tych kartach nowych, tak nie mogę przestać ich czytać. Rozkładam i rozkładam i rozkładam. Słuchajcie, zrobimy sobie kartę dnia na 4 sierpnia i zobaczymy, co nam wyjdzie. Jakie przesłanie karty mają na 4 sierpnia dla nas. Serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału. Powiedzcie, czy Wam taka forma się podoba, czy Wam odpowiada. Słuchajcie, wybierzemy sobie kartoszkę na 4 sierpnia. Karta dnia. No kochani, mamy karcioszkę, mamy 9 kielichów. No kochani, dzień się zapowiada. Jak się zapowiada? Jak myślicie? <laughs> Będzie dobrze czy nie? No troszeczkę będziemy tacy osowiali, troszeczkę tacy wycofani. Gdzieś z tyłu za naszymi plecami wszystko się będzie odbywać, natomiast my będziemy w roli takiego dowódcy poniekąd. No nie wiem, jak to nazwać tego pana. Słuchajcie, to jest nasza karta dnia. Nie wiem, czy dobrze widać ostrość, czy łapie. 9 kielichów. Czyli będziemy po prostu mieli taki sielankowy dzień. Nic nadzwyczajnego nas nie powinno spotkać. Wszystko to, co planujemy, samo się tak naprawdę załatwi. My sobie założymy ręce jedną na drugą i wszystkie sprawy dookoła nas będą załatwione. Nic tu się złego nie zadzieje. Mamy spokojny, delikatny uśmiech, także dzień kończymy. Myślę, że z taką satysfakcją z tego, co nas spotkało. Nie ma tu nic złego, nic złego nas nie powinno spotkać. Słuchajcie, także bardzo dobra karta, pełna obfitości, pełna pozytywnej energii. Mamy kolor czerwony, złoty, niebieski. Tutaj nie ma pewność siebie, taki nonszalancja bym powiedział. To jest nasza karta dnia. Słuchajcie, 4 sierpnia. Także będzie spokojny, standardowy dzień, bez rewelacji, bez jakiegoś tam większego wysiłku, żeby coś się nam udało. Wszystkie sprawy powinny pójść po naszej myśli. Będziemy bacznie obserwować otoczenie dookoła, natomiast wszystko to, co ma się zadziać, się zadzieje bez szkody dla nas. Także fantastycznego dnia Wam życzę, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.